Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku o tematyce ciążowej. Ostatnio zdradziłam Wam płeć swojego dziecka, także kto jeszcze nie widział, odsyłam do tego filmu, gdzieś tu się wyjawi taki pasek, pewno chłopczyk czy dziewczynka, więc jak klikniecie, to tam możecie obejrzeć poprzedni filmik. Um, Dzisiaj zdecydowałam Wam opowiedzieć o książkach, które zaczęłam czytać sobie właśnie o tematyce takiej ciążowej, macierzyńskiej. Myślałam, czy nie zebrać tego wszystkiego i po przeczytaniu jakiejś książki nie nagrywać krótkiej recenzji, zbić to potem w jeden filmik i opublikować to Wam gdzieś tak koło lutego w formie jednego długiego filmu. Albo pierwsze, boję się, że będzie on niesamowicie długi, a ja na przykład nie lubię za bardzo oglądać długich filmów. Dwa, bałam się, że pod każdym filmem zwykle są jakieś pytania o książki i że samej mi się nie będzie też chciało już pamiętać o tych wszystkich rzeczach, które przeczytałam i jak Wam wrzucę taką listę, nie wiem, jakichś dwudziestu książek, to to będzie za dużo po prostu na jeden filmik i zdecydowałam się, że ten filmik się pojawi i jeżeli mm, będzie więcej książek, o których będę chciała opowiedzieć, no to pojawią się po prostu kolejne części. Zacznę od tego, że jak dowiedziałam się, że jestem w ciąży, to dla mnie pierwszy ruch był taki, że no dobra, to fajnie, fajnie, ale teraz trzeba by było coś o tym poczytać. E, mimo że w rodzinie u mnie są małe dzieci, to jakoś się nigdy tym nie interesowałam. One się pojawiły mniej więcej jak ja miałam osiemnaście dziewiętnaście lat, więc dla mnie raczej nikt mi ich nie dawał, nie wiem, pod opiekę, ani nie wiem, byłam wtedy jeszcze za młoda na to, żeby się interesować e, ciążami tych osób, które były właśnie wtedy w ciąży. No i nie interesowałam się za bardzo tym, co tam się dzieje z tymi dziećmi, no wiecie, na jakiejś wigilii czy na czymś, to wiadomo, człowiek się zaopiekował, ale na co dzień nie do końca się interesowałam tym, co się dzieje, a tym bardziej w ciąży. Oczywiście odpaliłam YouTube'a i oglądałam też kilka filmów, ale pierwszą rzeczą, którą, pierwszą książką, którą kupiłam, to było W oczekiwaniu na dziecko, najlepszy poradnik dla przyszłych matek i ojców. Myślę, że to jest taka Biblia chyba wszystkich osób w, w ciąży. Myślę, że to jest taka książka, którą każdy w ciąży, myślę, że chociaż miał w ręce, albo przeglądnął, albo chociaż widział ją na półce. To jest właściwie dla mnie taka encyklopedia. Ona ma aż sześćset ileś stron i to nie jest książka moim zdaniem do przeczytania od deski do deski. Jeżeli komuś się udało, to wielkie gratulacje. Ja bardziej w niej wyszukuję informacji, staram się co jakieś tam dwa, trzy tygodnie poczytać sobie, jak się teraz rozwija dziecko, co się będzie działo w następnych tygodniach u tego dziecka. Jeżeli mam czasami jakieś takie dziwne objawy na przykład, no to czasami sobie w spisie treści też przeglądam, czy coś w tej książce może ciekawego nie jest. Ostatnio koleżanka miała jakieś problemy z oddychaniem, no to próbowałam coś tam zerknąć, czy może coś ciekawego nie piszą. Raz się zastanawiałam, czy to jest ściema z tym, że ponoć stopy rosną w ciąży, też ponoć właśnie się zdarza. No i właśnie wtedy sobie otwieram tą książkę No i ja bardziej traktuję ją taką encyklopedię, sobie przeglądam co ciekawego, więc myślę, że całej jej nie przeczytam. Ona oryginalnie kosztuje sześćdziesiąt złotych, ja sobie ją znalazłam w internecie za około czterdzieści. Myślę, że spokojnie można by było też ją wypożyczyć, ale ja na przykład lubię właśnie to, że przez całą ciążę ona nam towarzyszy. Ona zwykle leży tam z tyłu, możecie w niektórych filmikach zobaczyć taki stosik książek, to jest właśnie jedna z tych książek. To jest ta książka i właśnie raz za czas lubię sobie przed zaśnięciem przeglądnąć i zobaczyć, jak, co tam ciekawego u mojego Bobasa się teraz dzieje. Czasami właśnie coś sobie tam poczytam. Myślę, że też więcej się zainteresuję pod koniec ciąży, bo jest tutaj całkiem sporo właśnie już o porodzie i o takich rzeczach, o których próbuję teraz nie myśleć i wyrzucać z pamięci, że może to nie istnieje, może to mnie nie będzie <laughs> dotyczyć, może jakoś moje dziecko urodzi się tak, że przyjdę do domu, ono będzie leżeć w łóżku. <laughs> Próbuję nie myśleć o porodzie i się tym na chwilę obecną nie stresować, ale myślę, że w każdej ciąży to jest książka, którą warto po prostu zakupić. Razem z tą książką zdecydowałam się zakupić drugą książkę tej samej autorki. Ja Wam wszystkich autorów po prostu napiszę w komentarzu na dole. Drugą książkę to jest Dieta przyszłej mamy, poradnik dla kobiet w ciąży, wspaniałe uzupełnienie serii w oczekiwaniu na dziecko, sto siedemdziesiąt pięć zdrowych i szybkich przepisów. E, powiem Wam szczerze, mm, no e, niestety <laughs> nie do końca jestem e, w stanie się trzymać tej książki. E, oczywiście wierzyłam w to, że w ciąży będę się super ekstra odżywiać. E, staram się, naprawdę bardzo się staram, e, no ale nie jestem w stanie dostarczyć pewno tak idealnie wszystkich posiłków. Zdarza mi się zjeść coś słodkiego, jakąś czekoladę, e, zdarza mi się coś zjeść na mieście, czasami jakąś pizzę, e, ale też jeżeli ktoś się interesuje e, właśnie tym, co warto, co czasami na jakieś nudności, na zgagę, na inne rzeczy, czasami można sobie z niektórymi problemami właśnie ciążowymi poradzić poprzez jedzenie, dlatego wtedy mm, polecam. Ona niby kosztuje trzydzieści dziewięć złotych, ale ja ją też kupiłam jakoś taniej e, i naprawdę myślę, że ją to na pewno odsprzedam po ciąży, e, no bo mogłam ją spokojnie wypożyczyć. To jest książka, którą można było przewertować, zrobić sobie najwyżej kilka zdjęć, kilku stron, ale no wiecie, w pierwszym rzucie takich e, emocji ciążowych, no to człowiek nad tym się nie zastanawia. I z tej samej serii właściwie, nie wiem z którego to jest roku, aż Wam sprawdzę, bo nie sprawdzałam, z dwa tysiące siódmego, więc to już jest trochę starsze wydanie. Um, ale dostałam je tak naprawdę od jednej osoby z rodziny, bo miała w domu. Dostałam z tej samej serii pierwszy rok życia dziecka. Widziałam, że nowe wydanie już ma takiego mm, raczkującego berbisia na okładce. No to jest jednak siedem lat różnicy, więc właśnie mówię, to są te czasy mniej więcej, kiedy się rodziły te dzieci u mnie w rodzinie. Myślę, że na pewno są uzupełnione jakieś rzeczy w tym nowym wydaniu. Gdybym nie dostała tej książki, no to na pewno bym kupiła mm, Właśnie w tej wersji e, też pierwszy rok życia dziecka, no ale jak ją dostałam, to sobie ją e, przeglądam. E, na razie nie wczytuję się jakoś nią dokładnie, niektóre fragmenty mnie bawią e, i właśnie też się <laughs> zastanawiałam, czy Wam nie nagrać takiego filmiku o jakichś pierdołach z takich stron, bo, znaczy z takich książek, bo czasami to jest aż zabawne, co w niektórych książkach można e, wyczytać. No ale myślę, że to też jest dość ciekawa książka i myślę, że teraz jej nie doceniam, a będę do niej bardziej zaglądać właśnie w trakcie, kiedy moje dziecko będzie się rozwijać. Oczywiście pewno są jakieś nowsze badania i nowsze rzeczy, nowe wydanie na pewno jest uzupełnione, jakieś e, ciekawsze może rysunki, zdjęcia, em, ale myślę, że dzieci rodzą się od tysięcy e, lat i myślę, że aż tak bardzo się nie zmieniło nic przez siedem lat, żebym kupowała tą książkę, tym bardziej, że a widzę, że to jest zakreślone, czyli ktoś to kupował komuś na prezent, ale myślę, że to też jest kwota, nie wiem, tam około czterdziestu do sześćdziesięciu złotych. Um, A mi teraz na chwilę obecną szkoda, żeby właśnie kupować nowe wydanie tej książki. E, teraz zdecydowałam się bardziej na wypożyczanie książek, ale zanim przejdę do książek, które ostatnio wypożyczyłam, muszę Wam pokazać jedną książkę, która jest idealna, po pierwsze dla przyszłych rodziców, którzy właśnie wcześniej nie mieli do czynienia z mm, dziećmi za bardzo, e, bądź na przykład macie jakichś znajomych, czy właśnie kogoś z rodziny, e, kto jest w ciąży. Bardzo, bardzo mocno polecam e, książkę Bobas, instrukcja obsługi, wskazówki użytkowe, wykrywanie i usuwanie usterek oraz porady serwisowe. Słuchajcie, dostałam tą książkę od moich rodziców i e, ta książka jest napisana w sposób, no powiem Wam szczerze, tak śmieszny. To jest taka, znaczy bardzo dużo wiedzy takiej naprawdę te, e, ważnej jest e, przekazanej w tej książce. E, jest właściwie wszystko, od przewijania, jak zawinąć dziecko, ale zobaczcie, w jaki super sposób to jest właśnie pokazane, jak na przykład zawinąć dziecko w rożek, właśnie chcę Wam znaleźć jakieś fajne e, rzeczy. No i tutaj właśnie jest, e, na przykład tutaj mam jakieś tam ogólne zasady pielęgnacji. Wszystko jest napisane bardzo mądrze, bardzo ważne rady są właściwie w tej książce zawarte. Książka jest napisana właśnie w formie takiej instrukcji obsługi, tak jakby to nie było trochę, nie jakbyśmy nie mieli do czynienia właśnie z małym dzieckiem, tylko z nowym człowiekiem, tylko właśnie z jakimś sprzętem, który dostaliśmy. No ale sami zobaczcie, jakie cudowne są rysunki. Oczywiście ta książka ma też masę treści, ale nie chcę po prostu teraz um, czytać tutaj jakichś rzeczy. Tutaj mam na przykład jak e, rozłożyć tam łóżeczko, jak mały powinien spać na przykład wśród na, koło nas. To są cała instrukcja, jak zmienić pieluszkę. Naprawdę, słuchajcie, to jest, to jest instalacja, to nie jest zmiana pieluszki. W tej książce to się nazywa e, instalacja pieluszki. Mm.
Na przykład właśnie tu są takie opisy w stylu instalacja pieluszki, jeżeli dziecko wydziela nieprzyjemny zapach lub zaczyna płakać bez powodu, być może należy przeinstalować mu pieluszkę. Naprawdę, słuchajcie, jest to napisane w tak żartobliwy sposób. Ja tą książkę przeczytałam e, prawie całą już. Jestem naprawdę <laughs> bardzo zadowolona z tego, że ją dostałam. E, nie dość, że właśnie fajne i cenne wskazówki człowiek się nauczył, to z takim przymrużeniem oka, a nie jakichś takich um, O E. Jeżeli właśnie chcecie komuś coś takie też kupić, um, no to polecam. Tutaj widzę, że z tej serii też są na przykład nowożeńscy instrukcja obsługi, ciąża instrukcja obsługi um, oraz jak przechytrzyć dziecko. Następna książka to książka, którą zaczęłam teraz czytać, jest to Sposób na sen. Spokojnej nocy dla Ciebie i Twojego dziecka od niemowlaka do pięciolatka. O tym właśnie, jak e, pomóc sobie, jak pomóc dziecku e, w zasypianiu, e, jak właśnie, nie wiem, tutaj też nawet jest o usypianiu bliźniaków. To naprawdę dla mnie jest już e, różne właśnie to są stadia przypadków, e, czy używać e, właśnie mm, smoczków, czy nie używać, harmonogram snu dziecka w wieku tam, w którym wieku, od kilu, ilu do ilu miesięcy, kiedy się dziecko budzi, dlaczego się może budzić właśnie w tym momencie. E, taka dość szybka i łatwa do przeczytania. E, myślę, że takich właśnie o śnie będzie dużo, dużo więcej. I kolejna, właściwie już ostatnia książka, którą chciałabym Wam polecić, ale muszę zaznaczyć, że jest to książka dla osób, oczywiście nie chcę nikogo tutaj obrazić, ale jeżeli ktoś podchodzi do wychowania dziecka tak bardzo opiekuńczo, trochę nad wyraz dla mnie czasami opiekuńczo i taki, mm, mogłabym to nazwać stereotyp matki Polki trochę, e, kto nie lubi dawać dziecku za dużo swobody na przykład, e, i no naprawdę tu trzeba mieć trochę dystansu do tego, żeby tą książkę przeczytać, bo wiem, że bardzo dużo osób mogłoby ją odrzucić po pierwszym tam nawet rozdziale czy paru pierwszych stronach i powiedzieć, że to nie jest dla mnie. Mi ta książka pasuje, bo to odpowiada temu, jakbym chciała wychować swoje dziecko. Um, ale chciałabym Wam polecić książkę właśnie W Paryżu dzieci nie grymaszą, amerykańska mama odkrywa tajniki francuskiego wychowania. E, tu jest porównywane wychowywanie dzieci we Francji do wychowywania mm, dzieci w Stanach Zjednoczonych, ale uważam, że to wychowywanie w Stanach, które tu jest opisane, bo książka jest, już Wam powiem z którego roku, Ech, czy tu jest gdzieś napisane? dwa tysiące dwunasty. Naprawdę uważam, że nie różni się to wychowanie, jak czytałam przynajmniej to w Stanach, od tego, co można zaobserwować u nas, u nas w naszych przedszkolach, w naszych placach zabaw, w tym jak widzę, jak się zachowują, bądź nawet sobie czytam, nie wiem, na forach internetowych, jak się zachowują i co sądzą mamy w Polsce. Dużo osób, dużo kobiet szczególnie właśnie po urodzeniu dziecka porzuca już to, że jest też kobietą i że też ma prawo czasami dla, do czasu dla siebie. No takie czasami tutaj jest to nazwane jako poświęcenie, które nie jest warte tego i jest ponad. No naprawdę tutaj trzeba z dużym dystansem do tego podejść.
Jeżeli właśnie nie chcę się za bardzo, nie chcę Wam robić streszczenia tej książki, jeżeli kogoś interesują też inne po prostu modele wychowania, tak będzie chyba najlepiej zapowiedzieć tą książkę, opowiedziane w formie książki. To jest właśnie o pani, która z, z Ameryki, z Nowego Jorku przeprowadza się do Paryża. Tam wychodzi za mąż za Brytyjczyka, mają dzieci, zaczynają je wychowywać i widzą, jak się ich dzieci i wychowywane w sposobie ich amerykańskim różnią od dzieci, które są w okolicy i jak oni mają niektórzy na przykład właśnie problemy z usypianiem, z karmieniem dzieci na przykład w miejscach publicznych, z zachowaniem dzieci i zaczynają porównywać i szukać po prostu, jakim cudem Francuzom udało się wychować dzieci na przykład spokojnie, żeby zjadły w restauracji jedzenie, jak to robią Francuzi, że mają czas wieczorem dla siebie, a, a nie muszą na przykład północy wisieć nad łóżeczkiem, żeby uspać dziecko. Też jest właśnie jakiś tam rozdział, jak Francuski robią to, że parę miesięcy po ciąży już mają idealną linię um, i wracają do wagi sprzed ciąży. E, Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, ale właśnie wszystko jest napisane też w formie takiej książki, takiej trochę jak pamiętnik, jak opowieść. Tu jest dużo właśnie jakichś dialogów, naprawdę bardzo... Ja tą książkę chyba przeczytałam w cztery czy pięć dni. I myślę, że zrobię sobie kilka notatek z tej książki, ponieważ naprawdę kilka rad dla mnie jest dość istotnych, ponieważ, no mówię, mi osobiście sercem bardziej odpowiada takie, taki, taki sposób wychowania i z wieloma rzeczami się zgadzałam, którymi właśnie jak patrzę z boku na inne dzieci, które widzę jakieś teraz jeszcze w okolicy, nie zawsze się z czymś zgadzałam i zawsze się zastanawiałam, czy ja też będę musiała tak wychować dziecko, czy tak jest po prostu normalnie. Ta książka po prostu pokazuje, że można też inaczej. Także jeżeli nie mówię nawet, że jeżeli Wam się nie podoba ten, nazwijmy to, sposób wychowania, no to warto też zerknąć, jak w innych krajach podchodzi się do wychowania dzieci. Oczywiście nie uważam, że sto procent tej książki bym chciała przenieść na swoje dziecko, no ale mówię, jako, jako ciekawa książka, nawet jeżeli ktoś ma już dzieci, bądź właśnie się spodziewa, spodziewa dziecka, naprawdę też jest bardzo dobrym moim zdaniem pomysłem na prezent dla kogoś, dla jakiejś ciężarnej mamy. Dajcie mi znać, jakie Wy książki czytaliście. Jeżeli ktoś z Was czytał coś właśnie w tym stylu, co jest niby poradnikiem, ale też taką książką, która, która opowiada po prostu o życiu e, i po prostu naprawdę jest taką lekką książką, nie tylko stricte poradnikiem rób tak, a nie rób tak. E, jakie poradniki właśnie o spaniu, szczególnie o spaniu i o karmieniu, te dwie e, rzeczy mnie ciekawią chyba teraz obecnie najbardziej. E, dajcie mi znać, czy czytaliście jakieś fajne książki, co polecacie. E, bardzo chętnie, bardzo, bardzo, bardzo mam ostatnio dużo czasu, dużo książek czytam. Pojawi się też właśnie filmik już w takich normalnych <laughs> książkach y, dla dorosłych na, na moim kanale niebawem. Także bardzo będę wdzięczna za każdą poleconą przez Was książkę. Na razie życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!